dwudziestego czwartego maja o godzinie jedenastej w Zduńskiej Woli relikwie Matki Urszuli zostały przekazane przez biskupów włocławskich ordynariuszowi łódzkiemu księdzu biskupowi Władysławowi Ziółkowi. W drodze do Łodzi orszak zatrzymał się w Łęczycy, gdzie w kościele parafialnym ksiądz biskup Adam Lepa celebrował mszę świętą. Po nabożeństwie liturgicznym relikwie wyruszyły w drogę do Ozorkowa, kolejnego domu w diecezji łódzkiej założonego przez Matkę Urszulę. W Ozorkowie w domu sióstr przy ołtarzu polowym mszę świętą celebrował ksiądz biskup Bogdan Bejze. Po skończonych uroczystościach w Ozorkowie relikwie wyruszyły w drogę do Łodzi.
Z Sieradza niedaleko do robotniczej Łodzi. Do zapracowanych kobiet, do dziewcząt zagubionych w mieście, do dzieci, dla których nikt nie ma czasu. Z domu przy ulicy Czerwonej co dzień szły siostry do szkół, przedszkoli, prowadziły miejski dom wychowawczy. Wyjeżdżały z dziećmi na organizowane przez siebie wakacje.
Powitanie odbyło się na placu przed katedrą, następnie seminarzyści procesjonalnie wnieśli relikwie do katedry. W uroczystej mszy świętej koncelebrowanej o godzinie dziewiętnastej pod przewodnictwem księdza biskupa Władysława Ziółka wzięli udział biskupi łódzcy, licznie zebrani przedstawiciele duchowieństwa, siostry zakonne z różnych zgromadzeń, klerycy i wierni. Po mszy świętej każdy, kto tylko pragnął, mógł oddać cześć relikwiom błogosławionej Urszuli. dwudziestego piątego maja w uroczystość Bożego Ciała relikwie przewieziono do kaplicy domu sióstr przy ulicy Czerwonej i tam odbyło się czuwanie krucjaty eucharystycznej i msza święta. Następnie procesyjnie przy śpiewie pieśni eucharystycznych odprowadzono relikwie do kościoła przy ulicy Obywatelskiej. Po mszy świętej na placu kościelnym relikwie wniesiono do kościoła, który zaprojektowała i zbudowała błogosławiona Urszula. Tu przez całą noc trwały czuwania modlitewne. Następnego dnia rano po mszy świętej i pożegnaniu orszak rusza w stronę Warszawy. Na ulicach Łodzi stoją grupy ludzi oczekujących na przejazd relikwii.